Siemaneczko, ziomeczki, witamy was w pierwszym odcinku z gry Half Dead razem z Maserem i Shilem PL.
<laughs> Dzień dobry.
Siemano. Gramy w nową gierkę, która polega na tym, że musimy uciec z takiego labiryntu, który jest przeogromny.
No i...
Po prostu wyjść, znaleźć wyjście i tyle.
No.
I wleźć w niego i zatańczyć, o.
I...
Tak to powiem.
No. No i po drodze czekają nas przeróżne pułapki.
Aha.
Niektóre śmiertelne, niektóre trochę mniej.
Ciulul!
Tak.
Ej, bo mi odbiło z powietrza, patrz, jak tu tak wskoczyłem i znowu klikałem spację, to mi odbiło.
<laughs>
Popatrz. Jej.
Możemy rzucać buty, żeby sprawdzać sobie pomieszczenia. Czy nie ma przypadkiem pułapki.
Bum.
O, na przykład jak tutaj.
Coś tu się świeci, uwaga.
Czarna dziura.
Buta mi zjadło.
Zaraz Tireda weź się.
A, straciłem buta.
Uciekłem. Ja też.
Znalazłem szkieleta.
Siemka.
No umrzyj.
Może.
Umrzyj. No.
Z takich pułapek normalnie nie da się wyjść, jeśli do takiej się biegnie. To automatycznie jest RIP.
Tak, tak, tak.
O chuj.
Nie, to nie jest wyjście. Myślałem, że to wyjście już jest.
I... Nie! Skoczyłem na głowę komuś.
O nie, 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 nie.
To chyba mi.
Fuck. No, dobra, przeżyłem.
Dobra.
Otwieraj.
Coś tu jest chyba.
Uff.
Pojawi się zaraz ten. Kosiarz.
Jest ten skurwibąk.
<chuckles>
Tu jest czysto.
Kosiarz.
Chodźmy. Dawaj, Tyryt, idziemy korytarzem na...
Butów nie mam już.
Tam. Idziemy na drugi koniec mapy.
O!
Jestem już Cejrowskim.
Prawie uniknąłeś śmierci. Patrz co tu. Zleciał. Ha!
Nie, widzowie!
O!
<laughs> Popatrzymy, jak Tired umiera.
O nie!
Utopi się w szlamie.
Zostawcie mnie. Uratuj mnie.
Nie, nie, nie chcę umierać.
Nie, nie chcę umierać.
Nie krzycz.
Pomocy.
To nie będzie trwało długo. O, już umarł.
Żegnam.
Tiredzik umarł. No nie.
<chuckles> Ten koleś.
Czy wszyscy już umarli i ja zostałem?
Tak.
O nie. Coś...
XD.
U.
No tu też coś z nieba spadnie. Dobra, jolo. Dwa buty są.
<laughs>
Jak ja mam wyjść z tej mapy sam? Przepraszam bardzo.
<laughs> Nie mam pojęcia.
Bo jest wycelowany na ciebie. <laughs>
<laughs>
Tak po chamsku.
Pułapka. A jednak nie. Dobra, tutaj ominę pułapkę, bo w tym pokoju jest.
O, kolega się zrozpi za chwilę.
No właśnie. Oho.
Dobra, masz jednego buta. Przegrałeś.
No jeszcze jeden jest. Mogę wrócić po tamtego, ale nie chce mi się. No nie, proszę, nie.
<laughs> O, ale fart.
Wyjście może? To już jestem na drugim końcu mapy prawie. Ta, na pewno.
Dawaj Jola.
No nie mam wyjścia. Może buta mi przyniesie. Proszę, buta daj. No niestety. Czarna dziura, weźcie mnie zaraz. Wypuść mnie stąd.
O no. Czy to kwas? Tak, to kwas.
Tak. Wyjście? Chyba nie.
O, tam był granat. Kolejna granata.
Tu też. Ale łatwa ta gra.
<laughs> Za chwilę pułapka to będzie.
No, cwaniaczku.
<laughs>
Zaraz jak się złapię.
Ło! Może mi buta przyniesie. Niestety. No! Bo...
<laughs> Jak po chamsku ci.
Tego tu nie było przed chwilą. Ja chcę iść tam.
No nie.
Lekko porażony.
Nie no, git jest. Bez butów tak przewiewniej. Skąd się nagle tyle porespiło?
Nie mam zielonego pojęcia.
Umieram teraz, albo nie.
Patrz, jak on lata tym.
Pułapka tu będzie. Wiedziałem. To już nie było opcji.
Papa.
No ale ile mapy odkryłem w ogóle?
Kacz!
Nie, <laughs> nic mi to nie da.
Kacz!
Jeszcze bez butów jestem, z potupki se poparzę.
Umieranie w agonii. O.
Próbowałem umrzeć szybciej, ale się nie dało. <laughs> 43 pokoje odkryłem.
45.
No, 45.
Lecimy, widzowie, z kolejnym pokojem. Tam nic nie ma.
<laughs> Wbiegł i go zamknął.
Ale tak się zestresowałem. Dobra. O!
Nie, co jest? Straciliśmy buty, o nie.
Dawaj.
Moje Yeezy.
Easy.
Nie.
Moje sandały. Siu. Czysto.
Mogę. O,
Nie czysto! Odbieraj! Dobra. Przeżyłem. Dzień dobry. Czysto.
<laughs> Ten jak wbiegł. Ten też ma jednego buta.
Pa, na jolo.
Ten jak skaczą. Nią. Otwórz.
O nie! Ło! Blisko było. Coś tu jest, z sufitu spadnie. Da, wiedziałem.
Bum. <gasps>
<laughs>
No i mnie zabił, ani ciebie.
Dobrze.
Ten trochę ryjem mi się pokazał.
Więcej butów dla mnie. Podziel się jego butami.
Umieram.
Nie.
Gdzie on ma buty? Ukradłeś!
Zabrał.
Co za złodziej.
Mam teraz dwa.
Kradzie.
Czysto. Co się śmieje? O!
Wiatrak!
Co?
Umarliście znowu? Co jest? Czemu tak szybko?
Ja umarłem.
Patrzcie, tu jest pułapka. Ja wiem, że tu jest pułapka, ale nie rzucę tu buta. 100%, że tu jest pułapka. Chociaż, dobra, idę umrzeć.
<laughs> I tak już nie żyjecie, to co ja
<laughs>
Wykrykałeś.
mam? Ja wiedziałem, że tam jest pułapka. Ale zabijam się, bo was tu nie ma.
Jezu, jak się wydziera, to jest creepy. <laughs> Dead.
Z jednym butem sam na takiej mapie to nie idzie.
Jednym butem.
<laughs>
Jak to brzmi?
Może zmienimy po tej próbie tryb na jakiś inny. Na przykład kto pierwszy znajdzie, ten wygrywa. I nikt inny już nie.
No. O, hej, dzień dobry. Oj, no nie!
Posiekał kogoś? Kolce.
Co to jest? Co to kurna jest? Co to jest? Co mnie zabije?
Żyję.
Nie, znowu pierwszy pokój i zginąłem.
<laughs> Siup.
<laughs> To tylko ja, spokojnie.
Oj! Oj, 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 oj. Nie fajnie.
Not like this.
Jest, jest.
Dobra, to ja idę w górę. Jolo.
Bum, bum, bum. Gdzie ty jesteś? W tę mańkę.
No nie.
O, no to. Nie mam buta. Bum. <gasps> Buty mi się skończyły.
Ja mam jeszcze jednego. Ktoś już umarł?
Jeszcze mnie... <gasps>
No chyba ktoś zginie. Irek.
Ło, prawie mi czoło przypiekło. <laughs> O, buta mi przyniósł, ale miły człowiek.
<laughs>
Tam Tiret umarł. Tam nie przejdę, to tutaj idę. Patrzcie, ile mapy sprawdzone jest w ogóle. Myślę, że win jest mój. Kolejny but? Chyba nie.
Zaraz coś chapsnie.
Też tak myślę.
Aha.
<laughs> Pułapka go hapsnie.
Dobra, dawaj lobby.
Jaki tryb?
One win, coś takiego.
One winner?
No. I weź może mniejszą mapę. O, niech będzie ta 6 na 6.
Mhm.
To co? Do zobaczenia na mecie.
Mhm.
Myślałem, że coś mnie wciągnie teraz. Myślałem, że to jest wiatr. <laughs> Okej, nie, to miał stronę.
Co to jest?
O, co?
Jezu, myślałem, że to do mnie biegnie.
Ty! Chłop!
Wysadził go! Ile tu butów, bogactwo!
Nie wysadził mnie, on mnie popchnął i zginąłem.
Nie, co jest?
<laughs> Znowu sam zostałem?
Co się stało?
<laughs>
Idę do tyłu i umarłem.
No bo skolce spadły na ciebie.
Gdzie są twoje buty? Bo tam gdzieś, nie?
A, bo ja to wiem, gdzie umarłem.
Ale to co, ty też umarłeś nie jakby nie w pułapce?
Tak.
<laughs> Tu umarłeś, na bank tu umarłeś. No, a jeden tylko but? Kurde, ubogi byłeś. No to fajnie. Uff, zdążyłem. Posiekają się nawzajem może.
Mhm.
Mogą tak zrobić.
Już chyba tak się stało. Tu ile butów?
Ta, ten małpę udaje.
Tu chyba też są jakieś buty.
O, trzy pary nawet. Dobra, ja to wygrywam. Jeden. Wrócę jeszcze po jednego bucika i lecimy. Tu już musi być win. Kurde, niestety. Albo tu. Też. No i GG. Łatwo.
No nie.
Farciarz.
I znowu jeden pokój zdechłem.
Teraz nie macie ze mną szans.
Na pewno.
Każdy idzie w jedną stronę. O! Sorry.
<laughs>
No!
Umarłeś? Umarłeś, na bank umarłeś. <laughs>
Ale do lawy jakiejś znowu na środku się puściła.
Jak nic wygrywam. Tak, tak. Co jest? Proszę, wypuść mnie stąd. Proszę.
Co się dzieje? Oj, oj, oj.
Dobra, ja to na luzie.
O, ty.
<laughs>
Okej, dobra, tędy nie chciałem iść jednak.
No, fajnie. Gdzie ty, Red, umarłeś?
No, na drugim pokoju od początku. Na lewo.
Ale zostawiłeś mi jakieś buty, nie?
<laughs> Nie. Moje.
No, dwa.
No, idealnie. Bo mi się już skończyły.
No weź ten pokój. O nie. Dobra, hardcore. O, dobra, udało się.
Jak nic, tu jest wygrana. <laughs> Nie tym razem. Ja tu umrę. Albo nie.
Kurna, nie mam butów już. <laughs>
Jest! Skąd to? Dobrze jest.
O.
Umierasz?
No.
Dobrze wiedzieć. Znowu wygram to. Muszę.
A niech cię pierun szczeli.
Proszę, buta. Jest! No i dobra.
No nie. Ha, łatwo!
Jaki chłop?
<laughs> Łatwo z wami. Tiret w drugim pokoju umarł. <laughs>
No.
Ja nie tędy.
Łatwo, łatwo. Pium. O, no to.
O, dzięki. Chciałem tam wejść.
Tu będzie trap.
A.
Na środku zaraz coś spadnie pewnie.
Nic nie spadnie, co ty gadasz.
Nie, w ogóle. Wcale nie pojawił się. O właśnie.
<laughs> Dawaj.
Wygrałem!
Gdzie mój but? Otwieraj. Tak wygrałeś.
Nie, no, żartuję. Ja coś z ciebie robię. Lepiej tego nie otwieraj, bo jak ci buchnie, to ino roz.
O, czarna dziura. No dawaj, dawaj. No, dobrze. O!
Co mnie posiatykało niby? Co jest?
Co się stało?
Nie wiem, coś mnie... A, już wiem. <laughs>
Kurczybyk wygrałeś. No nie wiesz.
Dobrze.
A ja się dziwię, co mi się stało.
No wiesz.
Wybuchłem.
A tu kurka wodna wygrał.
W końcu coś wygrałem.
Oj nie, już nie mam buta.
<laughs>
Kurczę, bele, mole. Chyba idę tutaj.
O nie, miny.
Wow.
Co tak walnęło?
Miny. Czy bomba, o.
Dobra, mam kolejne dwa czyste pokoje.
Ale znowu nie mam buta.
<laughs> To jest klasyk.
Jednak nie taki czysty pokój. Prawie do czarnej dziury wpadłem.
Teraz ja nie mam.
Wypuść mnie, wypuść. Jak? Umrę, umrę, w czarna dziura mnie weźcie. Proszę, zostaw mnie. Chcę żyć. Daj mi, no chwila.
Nie! Czarna dziura! Zostaw.
No to chyba tak.
Obydwóch wciągnął?
Tylko inna czarna dziura.
Proszę mnie zostawić.
<laughs> Jak go obsypało.
O!
I pułapka.
I...
Aj.
Kurde.
Nie, to jest pułapka, wtedy nie.
No już to wygrał, patrz, ile mu pomieszczeń zostało.
O, myślałem, żeby skraszowało grę przed chwilą. <laughs>
Tu jest wyjście. A, jednak nie.
A. Tutaj. Tu nie ma.
No way, że wyjście było na początku i każdy się rozeszedł w inną stronę.
Wait. Jest tak. Lewy górny albo prawy dolny. Shit. Dobra. To nie będzie tu. No dobra, nie chcę. O, but. Chętnie.
<laughs> Myślałem, że cię wciągnie.
To było. Nie. Ja tu wrzucę buta i pułapka będzie.
Raczej wątpię, że była pułapka.
Nie, nie będzie. Nie.
Ogarniacie, że na naszym respie był win?
Nie. No!
Miałem iść sprawdzić te pokoje, ja mówię, nie będę tracił butów, bo na pewno tam nie ma.
Ja tak, <laughs> pierwszy pokój byśmy wygrali. Znaczy, ktoś by wygrał. Zium. Jak tu daleko jeszcze jest? W sumie to mógł iść tędy. Siema, ziomuś. Pułapka. A ja jednak nie.
No to było drzwi obok, było wyjście. <laughs>
<laughs>
No nie.
Dobra, gramy ostatnią i będziemy kończyć. To jest finałowa walka. Ten, kto wygra, wygrał wszystkie gierki.
Wygrywa odcinek.
No, to prawda.
Poszła mi gadzina stąd. Shilliu.pl. Moje drzwi.
Coś tu mówi.
No bo się zrespił tam maserowi tym.
Time to sleep.
Ale nie... O, buty.
Znowu jakiś lód spadł.
A, akurat mi się przyda ten but.
Dobre?
Tyle, czy ty umarłeś?
Prosto, że nie.
Ktoś już umarł chyba.
Nie, każdy... <clears throat> Skurczybyk. Kurde.
Nie śmiej się. Kurna.
Kto tu siedzi?
<laughs> Dobrze, umieraj, daj mi swoje buty.
Po to, żeś mi to podpalił.
Ktoś tam umarł już?
Nie.
Tu umiera.
Ale jesteś ty.
<laughs> O nie.
Nawet nie powiedział, uważaj. Uważaj ogień. Tylko się patrzył.
<laughs> O nie! Nie wiatrak, wiatrak.
O tak, dwa buty.
Ile jeszcze zostało pomieszczeń? O, mało.
<laughs> Musi być winek. Nie ma innej opcji.
A tu on zginął, dobra, widzę jego ciało.
Proszę stąd pójść.
<laughs> Nie, bo tutaj...
No to wchodź.
Nie ma. To musiało być tam. To musiało być tam! O shit. Nara. Tam jest, to tam jest. O nie!
<laughs> Tak, już czuję tego wina. Oj. <laughs> Tędy nie przejdę, muszę iść tędy. O. Uhu! Dobra.
Znowu wygrał.
Dobra, to było na tyle. Dziękujemy za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i co jeszcze?
Dzwoneczek przy subskrypcji, żeby być na bieżąco, komentarz i kanał Sheila będzie w opisie.
Tak, wbijajcie, zostawcie subskrypcję oczywiście, widzowie.
Tak, komentujcie dla zasięgu, bo YouTube ucina.
Musi być subskrypcja. Tak, jeśli chce, żebyście komentowali, to macie komentować.
No.
No, siemanko.
Siemano.
Ja.